W imieniu wszystkich rodzin z naszej diecezji odmówimy sobie akt zawierzenia rodzin miłosierdziu Bożemu.
Jezu miłosierny, my jako Twoja rodzina, wpatrzeni w obraz Twojego miłosierdzia, ufamy Tobie. Ufamy, że dzięki Twemu miłosierdziu mocno złączyłeś naszą rodzinę sakramentem małżeństwa i udzielasz nam wielu łask. Ufamy, że nadal nie pozostawisz nas bez Twej pomocy i łaski. Przyrzekamy Ci, że będziemy miłosierni wobec siebie. Ja, jako mąż i ojciec rodziny, wobec mojej żony i moich dzieci.
Ja, jako żona i matka wobec mojego męża i moich dzieci.
Ja, jako dzieci, wobec rodziców i samych siebie.
Będziemy miłosierni dla wszystkich, którzy znajdą się w naszym domu i których spotkamy poza domem. Okazujesz nam swoje miłosierdzie, szczególnie w sakramencie pokuty i Eucharystii. Będziemy często korzystać z Twego miłosierdzia w tych sakramentach świętych. Będziemy pamiętać o małżeństwach i rodzinach, szczególnie tych w kryzysie. Każdego dnia podczas modlitwy w godzinie miłosierdzia o 15:00 będziemy odmawiać w ich intencjach koronkę do Bożego Miłosierdzia. Ufamy Tobie, Jezu, że dzięki Twemu miłosierdziu nasza rodzina będzie rodziną mocną Twoim miłosierdziem, gdzie Ty, o Jezu, znajdziesz kochające Ciebie serca i uzdolnisz nas do wzajemnej miłości. Jezu miłosierny, ufam Tobie. Matko miłosierdzia, wspomagaj nas. Święty Józefie, opiekuj się nami.